Bionic Bay. Moi drodzy, witajcie serdecznie, ja jestem Luciko, to przed wami pierwszy odcinek, nie wiem, tych odcinków ile będzie z tego dema tej gry Bionic Bay. Jest to platformówka, trochę mroczne klimaty tutaj zalatują, aczkolwiek będzie to coś w stylu, myślę, Ori and the Will of the Wisps, czy Ori and the Blind Forest. Nie mam pojęcia, jest nawet ankieta, czy coś w tym stylu, żeby wypowiedzieć się o grze. No dobra, będę sobie grać klasycznie chyba tym razem, wyjątkowo na klawiaturze. Więc co, moi drodzy, zagrajmy. Czemu nie? Potestuję sobie. A mnie dosyć, jeśli chodzi o Little Nightmares, jeśli chodzi o platformowy gameplay i tak dalej. Bo jednak Little Nightmares bardziej próbował mnie straszyć, zalatywać klimatem. No i to mu się udało, ale gameplayowo naprawdę ledwo został. Uuu. Coś budowali. Bionic Bay. Zobaczymy, czym się ta gra będzie wyróżniać. Ona ma wyjść w 2025 roku. No i zobaczymy. Na jakich ustawieniach graficznych ja w ogóle gram? A nie mogę jakoś wybrać, żeby było detail? Dobra, a jak tutaj? Aha. Nie widzę innych ustawień, nie mogę się niby przemieszczać, ale... Aha. No tak, to ma sens. No dobra. Spacja X Activate, Z pod mamy swap. Dash to jest lewy shift. Okej. Okej, i retry pod R. Okej, dobra. Dogadamy się z tą grą. Swap, nie wiem, co to jest swap. Pod C albo shiftem mamy też, okej. Okej, dobra, gramy. Uuu. Ale głośna muzyka. What the fuck. Ja się czuję, jakbym grał bardziej w Limbo, a nie w Oriego. O Jezu, jeszcze zgniatarka by mnie zabiła. Aha, my teraz sobie chodzimy po jakichś łańcuchach. Aha, ale się fajnie wypierdzieliłem. W ogóle było widać naszą postać przez chwilę.
Ojoj. Nie, to jest bardziej Limbo niż Ori. Cofam moje słowa. The fuck? Co tu się dzieje? Okej, tak miało być chyba. Naświetlono nas czymś. Chyba zyskaliśmy dodatkową siłę. Aha. Aha, w ten sposób. Okej, dobra, moja postać stała się silniejsza i to tak znacznie. Dostała takiego rozpędu. Okej, pod C mamy... What the fuck? Okej, czyli jeśli za bardzo przesadzimy, to... Co on zrobili? <laughs> Nie wiem, co gra ode mnie wymaga. A, dobra. C i spację szybko trzeba kliknąć. Ale fajne jest takie szybkie poruszanie się. Okej. Grafika w tle fajna. A trzeba przyznać, że styl artystyczny nawet, nawet. Specyficzny, ale podoba mi się. Okej. Gameplay też o wiele przyjemniejszy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Okej. Ciekawe, jak dużo znajdziek już ominąłem. Co on co zrobił? Spacja i C. A. To akurat bym doskoczył. No dobra, niech wam będzie. Uuu. Uuu, połamało mi kości. Ała, dobra. Tak jak wylądowałem z wyższej wysokości, to mi się nic nie stało, okej. Gorzej, jak mnie coś przygniecie. Okej, okej.
Okej, okej. Przyjemnie się nawet gra. Co on zrobił? Aha. Spacja? <laughs> No i tak siema, zacząłeś streama w momencie, kiedy z psem idę super, że tak mi ograniczasz oglądanie ciebie, widzisz? Na mnie to zawsze możesz liczyć, Najteko. Dobra. Co tu się kurwa dzieje? Ej, naprawdę zabawna gra. Podoba mi się. Ja mogę w takie platformki grać. Bardzo przyjemne sterowanie. Co tu się dzieje? Aha, dobra, jak za duży jest napływ czegokolwiek. Oj, oj, oj. Dobra, te gluty sprawiają, że mam delikatny upadek. Okej, nie wiem, co tu się dzieje. Okej. What the fuck. Wow. A dobra, dobra. Damy radę. Nie wiem, co tu się dzieje, muszę się chyba wspiąć szybko. Uff. Tak, ktoś był chyba po lewej, prawda? Okej. Muszę trzymać chyba przycisk. Oła! Noga mi, what the fuck? Ale ta gra jest brutalna. O kurwa. To jest tak satysfakcjonujące, ja to chcę powtórzyć, ale nie, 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 nie. Bez przesady. Nie, ja to z umiarem muszę tutaj. Dobra, to się znowu zacina. Ała! Ała! Wow. Ała! Trochę za szybko, trochę za szybko, jeszcze nie zdążyłem mi noga utkwić. Dobra, na farcie, na farcie. Na farcie, okej. Ej, dziwnie satysfakcjonujące są te śmierci w tej grze. <laughs> Jeśli mam być szczery. Coś jak w Limbo w sumie. Oj. Okej. Super. Mam nadzieję, że tak jak z copycatem dadzą mi twórcy gry klucz do tej gry. Chętnie ogram na premierę. Ała! Okej, dobra, czyli jednak jest tutaj fall damage.
Jest tu grawitacja, okej. Aha. A nie, patrzcie, ja to po tych bombach muszę tutaj skoczyć. Fajnie, że checkpoint w ogóle jest tutaj tak zawsze blisko. Uuu. Dobra, dobra, dobra. Jest git. Okej. Chyba tak będziemy wchodzić tutaj. Dobra. Ej, zabawna gra. Naprawdę to siostra mi wysłała linka do tej gry na Steamie. Stwierdziła, że się zainteresuje, no i miała rację, siostra mnie jednak zna. Aha, patrzcie, jak się odbija od platformy, to jeszcze raz będę mógł użyć. <laughs> Trzeba idealnie zrobić chyba. Teraz mi... Aha, bo ja muszę... Aha, tuż nad przepaścią. Ajajaj, jak on to robi? Okej, dobra. Dobra. Idealnie to wyliczył typek. Idealnie to już trzeba było wymierzyć. Okej. To nie że fakt, że umieranie w tej grze mi nie przeszkadza, bo jest dziwnie satysfakcjonujące. Okej, nie wiem, jak mam iść. Chyba w prawo. Oj, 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 oj. <laughs> Myślałem, że zginąłem. <laughs> A, to jest fajny ragdoll. O. Akurat wybuchło, jak teraz leciałem. Juuu. Dobra. Wiem, o co chodzi. Oj, patrzcie, akurat para była, okej. Mnie ocaliła przed tym ogniem. Czy iskrami raczej. Kompletnie nie jarzę fabuły. Jedyne, co rozumiem, to to, że... What the fuck? Że jakiś eksperyment się nie udał. Ojoj. I po prostu teraz się cały świat zawalił. A raczej galaktyka, w której się poruszamy. Oj. Nie wiem, co to miało być na rzeczy. A patrzcie, dobra.
Tak nie zajarzyłem, o co chodzi. Okej. Co gra dalej zaplanowała? O, okej. Jakieś znajdźki czy coś? Nie ma tutaj żadnych znajdziek chyba w tej grze. Albo ja nie zauważyłem. I znowu weszliśmy do środka. Czyli to była taka chwila spokoju, rozumiem. Oj. Oj, oj. Aha, dobra. Już wiem, jak to działa. <laughs> Okej, coś tutaj poszło nie tak. Chciałem się wspiąć, ale coś mi nie wyszło. Okej. Okej. Ciekawy gameplay. Okej. Essa. Głowę mi urwał. Dobra, to był głupi pomysł jednak. Ała. Ale bardzo satysfakcjonująco. Okej. Okej, dobra. Nara. Fajny gadżet, naprawdę. Mogę tak grać. Nie mogę oczywiście ze wszystkiego korzystać. Jak leci.
No jest się. Oj, oj. Chyba nie o to chodziło. Ale fajnie, że też mogę w każdej chwili jakby sobie zresetować grę, nie? Wiecie, o co chodzi. Fajna sprawa. Oj. Ale o, jestem na środku. Byłem. Nie mylę te przyciski. Essa, dobra. Mogą się przecież przeturlać tutaj do wszystkiego. Okej. Ale naprawdę zabawny jest ten gameplay. Przyjemny mega. Jo, w taką platformówkę to ja mogę grać. Prawie zginąłem oczywiście, bo czemu by nie? Okej. S. S. Dobra. A wiem, co tutaj zrobić, okej. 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 S. Przyjemny gameplay, naprawdę, bo tego mi było trzeba po Little Nightmares, które było koszmarem gameplayowym, nie oszukujmy się. Dla mnie przynajmniej oczywiście. O, shit. Łatwo. Uuu. W dupie, prawda? <laughs> Okej.
Oj, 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 oj. Jakby strzeliło ten kamień. Jak coś mnie obserwuje, prawda? Tam był taki robocik na górze. Okej. Ała. A ta moja postać to się tak porozbija. <laughs> Chyba nie o to chodziło. Okej, ja tutaj coś muszę zbudować albo zatkać jakoś tą kratę. Uuu, ten dźwięk mi się podoba. Dobra. O dobra, to już tutaj nie ruszy postaci. What the fuck, co tu się kurwa dzieje? Nie mogę to jakoś? Jednak nie. Aha, okej, to tak miało być, okej. Czyli kości mi pogruchota, ale mogę się dalej ruszyć, okej, super, zajebiście. Dobra. Teraz tak. Okej, łatwo. Dobra, dobra. I teraz tak. Dało się. Dało się. What the fuck? What the...
O, fuck. To żem poleciał. A ja się mogę tam zamienić przecież. Okej, dobra, nareszcie. To kombinować tyle. Siostra, gram w tą grę, co mi poleciłaś. Swego czasu na Messengerze. Jest zajebisty gameplay, przyjemny.
Ale to co ci wysłałam?
Bionic Bay.
To, że ja pamiętam.
Bionic Bay.
To co teraz jest alfa? Czy tam beta?
No, demo.
No. Fajny gameplay, tylko jeszcze jakbyś ty kurwa potrafił grać.
A spierdalaj, chuju. Dobra. Mega zabawna gra. Trzeba przyznać, że tym razem ci się udało.
Nie ma za co.
Chujowo, zawsze. Dobra. Rozumiem, że tutaj muszę się wspiąć. Uuu. Uuu. What the fuck? Ale fajny ragdoll w tej grze jest. Okej. Uuu. <laughs> Shit. Co ja mam tu zrobić, żeby było dobrze? Aha, dobra. Kurwa, nie to. Poluję przyciski znowu. Ale dobra, już wiem co zrobić, wiem co zrobić. To bierzemy. Teraz tak, C, spacja Z. C, spacja Z. A, na S się. Postać mi zdechła chyba. <laughs> Skręciło mi kark.
Okej. Dobra, muszę uważać, żeby mnie tutaj nie ten, bo mnie zasypią zaraz. Oho, zaraz się to przyda zresztą. Nie o to mi chodziło, gro. What the fuck? Aha, to i tak wybuchło, okej. To ma sens. Okej. O to chodziło grze. Mega zabawny tytuł, naprawdę. Okej. O. Aha. To by mnie zgniotło. Okej. Teraz tak. Co mam kurwa zrobić? Kolejny etap. What the fuck? Uuu. Aha, tam było małe słońce, okej. <laughs> Przyciąga mnie. Ja myślałem, że jakąś super moc dostanę czy coś. Problem jest taki, że ja nie wiem, jak mam tutaj przejść. Żeby było dobrze. O. Tak miało być chyba. <clears throat> O szlak. Ej, zajebisty tytuł. <clears throat> Chrypka mnie wzięła, przepraszam. Ale naprawdę zajebista gra, zajebisty tytuł. Generalnie robię z tego odcinek, robię z tego miniserię. Lecimy z kolejnym odcinkiem na kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Komentował Lucik. Hejka.